Trzy rzeczy w budżetowych cenach, które musisz mieć w swojej szafie wiosną. Jeden to spódnice w wersji midi albo maxi. Kiedy dobierzesz do nich odpowiednie dodatki i na przykład płaskie buty, to stworzysz bardziej taki casualowy look. Możesz wybrać modele z bardziej połyskującego materiału, jak na przykład z jedwabiu, albo zdecydować się na wiskozę, na len, albo na przykład na taki model z koronki. Nie ograniczaj się również co do koloru, ani do tego, żeby taka spódnica była gładka. Połącz je z topami, t-shirtami, na górę możesz założyć na przykład ramoneskę albo kurtkę jeansową, a na nogi założyć baleriny, sneakersy albo na przykład kowbojki. Dwa to koszula albo koszulka w paski. To jest taki element, który właściwie nigdy się nie znudzi i nigdy nie wychodzi z mody, wręcz odwrotnie, jest ponadczasowy i jest bardzo łatwy do stylizowania. Zdradzę Ci moje ulubione połączenie, to połączenie koszuli w niebieskie paski z białymi spodniami, brązowymi butami i akcesoriami w brązowym kolorze. I trzeci element to białe jeansowe spodnie i to jest taka bardziej wyrafinowana i bardziej subtelna wersja niż model w klasycznym niebieskim kolorze. Wersja z prostą nogawką to totalny game changer, jeżeli zależy Ci na tym, żeby stworzyć bardziej elegancki i wyrafinowany look. Świetne modele kupisz tu i tu i tu.